Dzień dwudziesty ósmy, wieczór. Z Ewangelii Świętego Jana trzy, jeden do trzech. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Każdy zaś, kto pokłada w Nim tę nadzieję, uświęca się, podobnie jak On jest święty. Rozważanie. Nasz Ojcze w niebie, nazwałeś nas swoimi dziećmi. To wielki zaszczyt być synem lub córką wszechmocnego Boga. Kto pojmie ten niezwykły przywilej, tę wielką godność? Dlatego głupotą byłoby świadomie wyprzeć się, porzucić tak wielki dar lub zbezcześcić tę wielką miłość, którą nas obdarzyłeś. Ojcze, chcemy trwać, chcemy upodobnić się do Ciebie na wzór Twojego Syna. Ojcze, uświęć nas. Rachunek sumienia. Czy jesteś dumny z tego, że jesteś chrześcijaninem, dzieckiem Bożym? Czy świadomie dążysz do świętości i jak się to wyraża w Twojej modlitwie, słowach i czynach? Jak zachowujesz się, kiedy inni sprzeciwiają się Twojej wierze lub ją ośmieszają? Miej nadzieję w Panu i strzeż Jego drogi, a On Cię wyniesie, abyś posiadł ziemię. Psalm trzydziesty siódmy.